Dla Sumienie Narodu Jan Bodakowski właśnie znajduje się pod przedstawi- e, siedzibą przedstawicielstwa Komisji Europejskiej w Polsce. E, przed chwilką zakończyła się manifestacja zorganizowana przez Prawicę Rzeczpospolitą, e, w której wzięli, przemawiali udział nie tylko politycy Prawicy Rzeczpospolitej, ale także posłowie, poseł Wilk e, z e, Kukiza, e, przedstawiciel partii Korwin e, Przemysław Wipler e, i e, inni przedstawiciele różnych organizacji patriotycznych. E, wspólne zdanie wszystkich prelegentów było takie, wszystkich przemawiających, że Polska powinna być suwerennym krajem e, i żadna Unia Europejska nie ma prawa narzucać Polsce swojego zdania. To my suwerennie, Polacy, mamy decydować o tym, co się dzieje w Polsce, jak Polska ma wyglądać. Ja od bardzo wielu lat powtarzam, że integracja z Unią Europejską jest bardzo złym pomysłem. Polska traci finansowo na przynależności do Unii Europejskiej, ale także nie tylko traci finansowo, ale także traci swoją e, e, suwerenność i niepodległość. My, e, odebrano nam, Polakom, suwerenne prawo nasze, demokratyczne, do zarządzania e, swoimi sprawami. Oddano je w ręce urzędników europejskich, różnych dziwnych, pokracznych postaci, takich jak niewykształcony <coughs> prymityw Martin Schulz. E, dlatego nie możemy się zgadzać na to, żeby ktokolwiek mówił nam, jak ma być w Polsce. To my sami Polacy mamy o tym decydować. Ym, musimy także zaprotestować przeciwko tym wszystkim kłamstwom, które e, zarzucają Polsce odejście od demokracji. E, właśnie my powoli stajemy się coraz bardziej demokratycznym krajem. E, partia rządząca PiS, na którą ja nie głosowałem, ma demokratyczne poparcie e, wyrażone w wyborach do samorządu, Sejmu, Senatu i prezydenta. E, I nikt tego demokratycznego mandatu PiSowi odebrać nie może. E, tym bardziej nie może zrobić tego Unia Europejska. Dlatego się cieszę, że odbyła się taka manifestacja. Mam nadzieję, że jest to zapowiedź współpracy bliższej wszystkich środowisk prawicowych, od partii Korwin poprzez partię Kukiz aż do Prawicy Rzeczpospolitej, także PiSu. Polska potrzebuje bardzo dużych zmian i miejmy nadzieję, że te zmiany nastąpią. Dla Sumienia Narodu Jan Bodakowski.